Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy testować nowo zbudowaną Nexę trzy i pół. O, jeszcze zauważyłem, że ma tą folijkę na obiektywie, ale za chwileczkę ją ściągniemy, ponieważ dzisiaj warunki oświetleniowe no nie powalają. Jest trochę wilgotno, na szczęście y, całe A I O zostało zabezpieczone P V B sześćdziesiąt na prośbę klienta. I to jest przykład testu drona, którego zawsze po każdej budowie sam muszę oblatać, przetestować, żebyśmy my, w sensie i ja, osoba, która budowała tego drona oraz klient, mieli stuprocentową pewność, że, że dron został wysłany w jak najlepszym stanie i że wszystko działa tak, jak powinno. Ten dron został wyposażony dodatkowo przeze mnie w G P S oraz bazerek tutaj. To nie jest bazerek aktywny, ale wystarczający do tego, żeby no gdzieś tam, jak nam dron gdzieś się zgubi, to jest on wystarczający do tego, żeby go namierzyć. Oczywiście koordynaty z G P S a nagrane w goglach na D V R-ze. To jest podstawa, tego, tego nie muszę mówić osobom już bardziej doświadczonym, osobom początkującym. Po to mamy głównie G P S, nie tylko po to, żeby mieć funkcjonalność R T H oraz Position Hold, bo jest tutaj najnowsze oprogramowanie Betaflight dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka dwanaście kropka jeden, ale głównie też po to, że jeżeli coś się stanie w trakcie lotu tego drona i te, taki dron nam spadnie gdzieś w lesie, nad łąką, nad polem, nad wysoką trawą i bardzo ciężko będzie nam go znaleźć, określić kierunek, no to po to mamy koordynaty zapisywane w goglach, żebyśmy sobie mogli odtworzyć ostatnią klatkę lotu, wbić sobie te koordynaty do Google Maps i spokojnie dojść, wyznaczyć sobie trasę i dojść do ostatniego miejsca, gdzie mieliśmy te koordynaty, a potem jeżeli bateria jest dalej przypięta, a tutaj jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że bateria się nie wypnie przez konstrukcję tego drona, wtedy będziemy mogli go namierzyć właśnie po, po bazerze. Dodam tylko jeszcze, że Nexa trzy i pół jest moim odkryciem roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Już złożyłem tych dronów dla różnych klientów ponad dziesięć. Dalej cieszy się bardzo do, dobrym zainteresowaniem. Zapraszam też wszystkich, jeżeli ktoś miałby ochotę na takiego drona, zapraszam do kontaktów. Będą linki do mojego Instagrama w opisie tego filmu. Freestyle'owo ten dron lata wyśmienicie. Cały czas potwierdzam, że jest to najlepszy dron freestyle'owy do dwustu pięćdziesięciu gram, dający Niesamowite odczucia we freestylu, ale także w trochę bardziej spokojnych lotach. Jest tutaj rama, jest typu z spłaszczonego X-a, ale nie mamy w obrazie, nie widzimy śmigiełek, więc świetne filmy wychodzą właśnie z tego drona, także serdecznie zapraszam, a teraz przechodzimy już do, do testu. No dobra, to podłączamy pierwszy pakiet. Mamy połączenie z dronem. Włączam nagrywanie na goglach. Zobaczymy, zobaczymy jak szybko, jak szybko nam tutaj e, znajdzie satelity. I za chwileczkę będziemy mogli przejść do, do lotu. E, ja tutaj e, zapakowałem e, baterię C N H L żółtą, sześćset miliamperogodzin. To jest zwykłe lipo, ale powinna nam pozwolić na fajne latanie. Jak zauważyliście, baterie wszystkie moje są w okresie jesienno-zimowym oraz wczesnej wiosny zabezpieczone takim e, specjalnym, specjalną kurteczką, e, a mianowicie pozwala nam to dłużej latać. Bateria się tak nie degraduje podczas lotu i pozwala nam nawet na czasy zbliżone do okresu jesien-, wiosenno-letniego. Mamy już pięć satelit. Jest to pierwsze odpalenie drona, czyli tak zwany cold start, ale wszystko już tu jest w porządku. Znalazł minimalne wymagania co do satelitów. Jeszcze chwileczkę poczekamy, aż zrobi się dziesięć i będzie wtedy można sobie się podnieść. Dzisiaj mamy dosyć duże zachmurzenie. Jest jakaś mgła też dziwna, która się tutaj na tym terenie utrzymuje, ale to nam nie będzie przeszkadzało w lotach. Mamy wystarczającą ilość satelitów. No dobrze, mamy dziesięć satelitów. Ten współczynnik, który się wyświetla koło satelitów, powinien być troszkę mniejszy, ale to nie będzie nam przeszkadzało. Zrobimy sobie test Position Hold oraz R T H za chwileczkę i odpalamy drona i zaczynamy loty. Tu mamy wszystko ok. Najpierw kalibrujemy sobie tą strzałkę, czyli przez pierwsze kilkadziesiąt metrów lecimy w linii prostej, a potem będziemy mogli już sobie spokojnie latać i polegać na tej strzałce. Tu wydaje się wszystko w porządku. No jest mokro, trzeba przyznać, że, że jest mokro.
Satelitów nam e, coraz bardziej przybywa, to bardzo dobrze. Pięknie lata. Uwielbiam ta, to uczucie, kiedy odpalam pierwszy raz drona, którego właśnie zbudowałem i wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Spróbujemy sobie przelecieć pod spodem. Z zasięgiem tu wszystko jest w porządku. Pięknie to wygląda. Pięknie, dobrze. Podlecę sobie bliżej po tej naszej stronie i spróbujemy zrobić position hold w miejscu dosyć bezpiecznym. Jest position hold. Pięknie. Pięknie trzyma wysokość dziesięć metrów. Ja sobie przejdę troszeczkę dalej, albo inaczej. Niech dron spojrzy w moją stronę, bo my mamy możliwość, nie to, jo, ponieważ my mamy możliwość sterowania tym dronem podczas funkcji position hold. Ja teraz pomacham, podlecę sobie bliżej. Ok. Trzyma pięknie position hold. Rączki w górze, ale coś nam tutaj się bujnęło za bardzo. Obniżymy go troszeczkę. Obniżymy go, dobrze. Starczy nam pięć metrów. Rączki w górze. Position hold działa przepięknie. Teraz możemy z tego position hold wyjść. Pięknie. Polećmy zatem trochę dalej i sprawdzimy sobie teraz funkcję R T H na tym pakiecie. Dobrze, wystarczy nam. Return to home. Rescue. R T H ustawione w tym dronie jest w następujący sposób, to znaczy, pięknie wraca na trzydziestu metrach. W taki sposób on wraca, że oblicza sobie, jak maks-, jaką mieliśmy maksymalną wysokość podczas lotu oraz dolicza do tego dziesięć metrów. Jest to taki bezpieczny, bezpieczny parametr. Teraz sobie spokojnie będzie lądował. Ja go spróbuję złapać na rękę.
No, mamy metr półtorej. Ciach, pięknie. Dron został pięknie złapany. Rozbrajamy go, wychodzimy z trybu R T H i możemy dalej dokończyć pakiet. Działa to wszystko idealnie. Mamy już dwadzieścia cztery satelity, współczynnik jeden zero, czyli jest idealnie. Przy kolejnym pakiecie już nie będzie takiego problemu z czekaniem. Włączamy go. Pięknie, po prostu to jest coś pięknego, jak ten dron potrafi latać. Pokazuje nam się low battery. Nieprawdopodobne. Uwielbiam tego drona. Uwielbiam. To jest coś niesamowitego, jak dobrze ten mały droniś potrafi latać. Mało tego, jest to dron, którym można latać i mocniej freestyle'owo, ale również precyzyjnie, pokonując sobie przeszkody właśnie w taki sposób, mając oczywiście na uwadze to, że wizja w tym dronie jest po prostu rewelacyjna. Cały czas sześćdziesiąt megabitów. O, zaczęło nam się już odzywać bazerek, który informuje nas, że spadł, spadło napięcie poniżej trzy i pół wolta, ale tylko na chwilkę. Coś pięknego. Jestem mega zadowolony. Dron lata idealnie. Ile mamy? Ponad pięć minut lotu. Na pakiecie sześćset miliamperogodzin C N H L żółty, a za chwileczkę założymy pakiet siedemset dwadzieścia G N B, który ja rekomenduję i polecam do tego drona. Dron w tej konfiguracji z pakietem siedemset dwadzieścia miliamperogodzin waży siedemset dwadzieścia, yy, przepraszam, waży dwieście czterdzieści pięć gram. Jest to idealna opcja dla osób, które nie zamierzają wykupować ubezpieczenia O C. Dobra, lądujemy i zmieniamy pakiet.
Dobrze, teraz mamy już pakiet zainstalowany w wersji siedemset dwadzieścia miliamperogodzin G N B. Jest to pakiet cztery, oczywiście cztery S. W tej konfiguracji ten dron waży dokładnie dwieście czterdzieści pięć gram, więc spokojnie możemy sobie dołożyć kartę S D, do-, dołożyć filterek i nawet pokusić się o troszeczkę większy pakiet. Dlaczego go rekomenduję? Ponieważ jego waga w stosunku do ilości miliamperogodzin jest najbardziej optymalna. Poprzedni pakiet sześćset miliamperogodzin nie miał tak dobrego współczynnika wagi do pojemności. Tam było sześćset miliamperogodzin, ale ta bateria, tamta bateria była cięższa od tej, więc dlatego najbardziej rekomenduję ten pakiet siedemset dwadzieścia miliamperogodzin G N B w wersji H V. Tamta była LiPo, ta jest w wersji H V, czyli ładujemy ją do cztery trzydzieści pięć. Ok, podpinamy, włączamy gogle. Mamy to. Licznik wyzerowany. Mamy od razu cold, y, hot start z dwudziestoma trzema satelitami. Włączę nagrywanie i możemy lecieć. Ten pakiet jest moim jednym z najstarszych pakietów, więc on ma już blisko ponad sto lotów.
Sensor lost.
Przyciszymy cię, ale i tak dalej sobie świetnie radzi. Dobra, startujemy. Pre-arm. Pierwszy lot lecimy w linii prostej kilkadziesiąt metrów, żeby on się mógł odnieść do tego, w jaki sposób, e, gdzie ma przód, gdzie ma tył. I teraz można sobie już spokojnie latać, jeżeli ta strzałeczka już została skalibrowana w odpowiedni sposób. Więc dron już będzie działał świetnie ze swoją Position Hold oraz R T H i nie be-, nie wystąpią żadne błędy. Tak jak mówiłem, tym dronem można spokojnie sobie latać bardzo precyzyjnie, ale można też super sobie poszaleć. Teraz jesteśmy, e, już za drzewami i tak naprawdę z tyłu, ale O cztery Pro oraz L R S pozwalają nam na to, że możemy spokojnie sobie latać nawet z trochę gorszym zasięgiem.
Niesamowicie. Kolejny dron. O, tu już się szybko pokazała low battery, ale tak jak powiedziałem, ta moja siedemset dwadzieścia jest już wiekowa i najlepsze lata świetności ma już niestety za sobą. Ale i tak dalej pozwala na to, żeby spokojnie sobie potestować drona. Pięknie to wygląda. Żeby jeszcze światło było lepsze, to, to byłoby już zupełnie cudownie, no ale w życiu nie można mieć wszystkiego. Pięknie. Tak jak mówiłem, tym dronem można polatać i freestyle'owo, i daje nam możliwość lotów bardzo precyzyjnych. Oczywiście to wszystko <laughs> zależy od umiejętności pilota oraz od odpowiednich rate'ów, które ja instaluję tutaj dla osób początkujących. Jest to taki, powiedzmy, najbardziej optymalne te rate'y do tego, żeby można było sobie spokojnie poszaleć freestyle'owo, a także polatać bardzo, bardzo precyzyjnie. Coś pięknego. Uwielbiam latać Nexą. Oczywiście nie chcę przesadzać tutaj z, z mocnym freestylem, ponieważ ten dron jednak musi w stanie idealnym i nienaruszonym pojechać do klienta, ale to jest coś, co sprawia mi ogromną przyjemność. O, tu mamy kolejne osoby. Jeżeli Ciebie przekonał ten film, przekonał ten dron oraz moja osoba, to zapraszam do kontaktu. Mogę zbudować dla Ciebie takiego drona. Każdy dron przeze mnie zbudowany właśnie testowany jest przed wysyłką w taki sposób. Klient dostaje film z tego, z tych przynajmniej dwóch pakietów. I tak jak powiedziałem, każdy dron testowany jest i wysyłany do klienta w stu procentach sprawny, działający na najnowszym oprogramowaniu, wypidowany w odpowiedni sposób.
Tak, żeby można było się tym dronem tylko i wyłącznie cieszyć. On daje tyle radości. A przypominam, jesteśmy cały czas poniżej dwustu pięćdziesięciu gram. E, zgłaszamy oczywiście każdy nasz lot. E, oklejamy swojego drona w odpowiedni sposób, czyli, e, z numerem operatora i praktycznie możemy latać wszędzie. Ja oczywiście wolę z dala od ludzi, żeby nie przeszkadzać nikomu. Mamy pięć minut lotu na starym pakiecie siedemset dwadzieścia. Rewelacja. Dobra, będziemy lądować. Tak jak powiedziałem, w opisie jest, są link, jest link do mojego Instagrama. Zapraszam do kontaktu. Jeżeli masz jakiś problem nie tylko z takim dronem, chcesz pomocy przy Pavo, przy konfiguracji radia, serdecznie cię zapraszam. A tym, a tymczasem pozdrawiam i do następnego.